Około 30 milionów złotych tyle samorząd powiatu konińskiego w 2022 roku przeznaczy na realizację około 30 zadań inwestycyjnych. Najwięcej środków tradycyjnie pochłonie infrastruktura drogowa. Wysoka inflacja i wzrost kosztów bieżących powodują, że samorządy muszą podejmować bardzo wyważone decyzje, jeśli chodzi o zarządzanie finansami.
To jest budowa ścieżki rowerowej przy drodze powiatowej pomiędzy Skulskiem a Mielnicą, dużą budowa dwóch mostów w Zastróżu i Sąpolnie, przebudowa drogi Stara Ruda Talarkowo na terenie gminy Wierzbinek. Dalej budowa czy przebudowa skrzyżowania w gminie Kleczew, w Budzisławiu Kościelnym, przebudowa drogi, długo oczekiwana przebudowa Dąbroszyn Modlebogowice.
Powiat koniński na budowę drogi, która przebiega przez miejscowość Stara Ruda, pozyskał dofinansowanie w wysokości ponad 11 milionów złotych. Budowa drogi będzie największą inwestycją na terenie gminy Wierzbinek, realizowaną przez samorząd powiatowy.
Całkowity koszt to 17 milionów 600. Ta droga, kosztorys opiewał na przeszło 18 milionów, będzie modernizowana na odcinku od Leśnictwa przez Starą Rudę do Talarkowa. Na terenie gminy Wierzbinek jest to odcinek 9 km. Droga będzie poszerzona ze ścieżką pieszo-rowerową dla poprawy bezpieczeństwa mieszkańców, gdyż znajduje się tu jedna z największych szkół w gminie Wierzbinek.
Tu w tym miejscu jest droga bardzo ruchliwa i zdarzały się tu już wypadki, nawet był wypadek śmiertelny, a ponieważ w pobliżu jest usytuowana szkoła, jest tu natężenie ruchu. Droga biegnąca przez Morzyczyn będzie również remontowana, bo pozostawia wiele do życzenia i bardzo dobrze by było, żeby w najbliższym czasie była naprawiona.
Dochody powiatu mają sięgnąć ponad 112 milionów złotych, a wydatki ponad 127. Samorząd będzie wnioskował o środki pochodzące z Polskiego Ładu czy Funduszu Dróg Samorządowych. Rządowy program to wsparcie inwestycji samorządowych. Z drugiej jednak strony oznacza niższe wpływy do budżetu z tytułu podatków.
Zmiana systemu podatkowego Polski Ład spowodowała, że na starcie, konstruując budżet, dochody bieżące z tytułu udziału w podatku dochodowym były niestety niższe, łącznie około 1 700 000 zł. No a trzeba też wziąć pod uwagę, że wydatki bieżące w jednostkach organizacyjnych rosną. Spowodowane jest to ogólnie wzrostem cen, inflacją. Także musimy zabezpieczyć wszystkie wydatki niezbędne do funkcjonowania Całego powiatu, wszystkich jednostek organizacyjnych.
Nadwyżka operacyjna to różnica między dochodami bieżącymi a wydatkami. W tym roku wyniesie ona około 6 milionów złotych, co oznacza, że będzie niższa w stosunku do lat poprzednich.
Wskaźnikiem takim kondycji finansowej samorządu jest nadwyżka operacyjna, czyli różnica między dochodami a wydatkami bieżącymi. Ta nadwyżka operacyjna na rok 2022 stosunkowo jest mniejsza niż w latach poprzednich, a właśnie jest to spowodowane niższym poziomem dochodów bieżących. Także ta nadwyżka operacyjna na starcie w tym budżecie przekracza 6 milionów, w innych latach przekraczała 9, nawet i więcej.
Aktualnie końca dobiega inwestycja, która realizowana jest w gminie Kazimierz Biskupi. Mowa o przebudowie drogi w Dobrosołowie.